Witam Was na moim kanale i dzisiaj sobie zagram jeden na jeden z Texo. Przywitaj się.
Z widzem, siema.
Głównie na tym kanale będzie prowadzona taka seria jeden na jeden z różnymi osobami i może po, za jakiś czas będzie też prezent do wygrania za to, ale to już się potem okaże. W ogóle bardzo Wam dziękuję za dziewięćdziesiąt subskrypcji, jest to już bardzo dużo, jesteśmy coraz bliżej stówy, dlatego tak jak mówiłem, będzie potem giveaway. To będzie w osobnym odcinku, no i co? Przechodźmy więc do odcinka. No to zaczynaj.
I na ile w górę?
Na dwa. Go.
Tylko ja mam małe lagi, bo instaluję sobie Share Factory, czyli takie, taki program do montowania na playa.
Okej.
A z kolapsowaniem?
Nie, nie.
Dobra. Nie no, sam się zablokowałem, to pozdro, to fajna giereczka. Y a kiedy be, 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 będzie to o prezenty? To ja może jeszcze teraz we, we, wezmę udział.
No ale to dopiero tak nie wiem, na tysiąc subów.
Hmm. W ogóle jakbyście chcieli, to możecie wpadać na mój kanał, bo tam, ben, bo, bo tam się będą w miarę, no postaram się przynajmniej codziennie teraz robić live, już od dwóch dni są codzienne, więc serio dużo się, się dzieje.
Tak, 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 tak.
Dziękuję widzom Dawko właśnie, że mi pomogliście wbić trzysta subów.
Znaczy jak trzysta.
<laughs> No, mo, no może mam. A skąd wiesz? Może na, na drugim koncie, serio?
Ale to jest długie, kurde.
Jak ci daszku nie postawiło? Jak ci daszku nie postawiłem?
W ogóle mi też też spadają F P S.
Kro, Krokun mnie zaprasza. Mi nie spadają, dają, ja, ja mam ciągłe sześćdziesiąt. A.
Aha, okej, okej.
To, to pozdrawiam. <laughs> To pozdrawiam wszystkich twoich widzów, gdzie my osiemdziesiąt siedem H P mam.
Zabudowałem się, zabudowałem się. Co ja zrobiłem? A ja się zabudowałem. Co ja robię?
No nie, ja spadłem. Ej, uważaj, bariera jest, uważaj.
Tak, tak, bariera. Dobra, to ja wygrywam, ja wygrywam jeden zero.
Tak, jeden zero.
Bo co dać więcej, dobra.
E, musisz zak- zakończyć.
Aha, dobra, to, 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 to do zobaczenia, jak będzie w następnej rundzie.
To się wytnie.
W następnej rundzie, no. Dobra, jesteśmy już w drugiej giereczce. No, jest jeden zero i gramy do trzech.
Teraz ty.
No. Kiedy? Start.
Dawaj.
Dwa do góry i...
Ogólnie to miał być dzisiaj sparring z teamem y, Sil,
Tak, w-, tak właśnie. I, ale jak też chcecie, możecie dołączyć do tego, do teamu M X D.
ale
A to tam, y, możecie, musi, jeśli chcecie dołączyć do tego...
tak, tylko że nie było. E, co? Y, możesz dać y, link, link do, sw- do swojego, no możesz dać swój tag y, z tego, z Discorda y, do opisu i nazwę to be, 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 będą mogli tobie pisać. No nie, prze, prze, przegrana, dead, I'm dead, I'm dead.
No nie, to jest ta głupia automatyczna lotnia.
pięćdziesiąt sześć H P. pięćdziesiąt sześć H P, I'm dead. Ja, ja, ja jestem trochę przy kampie.
Nie, co ty robisz?
<laughs>
Dobra. A czemu ja w ogóle buduję z kamienia? Czekaj.
No nie, odmienił. Pozdro. Pozamiatane. No. To elo. <laughs> jeden H P.
O Jezu, jaki, jak ty masz takiego loła? Ja mam.
jeden H P. A ty masz ile?
Ja trzy, yy, czterdzieści siedem.
E, ale be, bez kewa?
Ta. Kurde.
Co jest? Co jest? Ej, dawaj na sto subów, subów taki mały specjal. Nie, ajaj, że y, o tego, że o prezent wa walczy z widzami.
dwa zero. Ale to na ile?
No na sto subów mówię.
No dobra, no. A to jeszcze ogarnę, jeszcze to ja właśnie, tak jak to co zaproponował, może to się sprawdzić, ale to, no, to będzie odcinek i tam będzie wszystko wytłumaczone. Więc dobra, dwa zero, już.
Ej, za chwilę...
Powiedz kiedy.
No już, chodź.
Dobra, jest już y, dwa zero.
Dokładnie. Ej, Dawko, zaraz nagramy do, do, do mnie odcinek, y, gdzie, y, no pierwszy challenge, pie, pierwszy challenge.
Tak i właśnie muszę... Tak. Y, po tym odcinku, co teraz jest, to, to co jest akurat teraz, to za niedługo też będzie odcinek...
Mam ogólnie nową serię.
Uuu! No za niedługo będzie odcinek na kanale Texa. Ale zwaliłem.
Uuu. No, nie, bo tutaj to ty miałeś pod, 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 pod podłogę, więc nie mogę edytować. Ja mam sto jeden H P. Nie, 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 nie spadaj. Ej, faj, ej, fajnie buduję. <laughs>
Co ty robisz?
Pozdrawiam. Ja tu, tu, tutaj dam na dole, tak, tak B T W.
No nie! I sobie wyszedł łatwo na H G.
Ale, no. A ja, ja ci tak to, to właśnie radzę stosować. Czemu ja ciebie trafić nie umiem?
Czemu nie? Jak jestem słaby. Aj! Dobra. Jak zwaliłem znowu.
No nie, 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 dobra, jestem botem.
Nie! Ty, ty, ty mnie zwaliłeś. Gdzie jesteś tutaj? O nie! Nie miałem tutaj.
Ojej, przyjąłem, przyjąłem sobie H G.
Ile ty masz H P?
<laughs> Więcej niż ty.
Ja mam trzydzieści pięć ogólnie, tak B T W.
Ja mam sto sześćdziesiąt cztery. O!
Już nie. <laughs> To nie, dobra.
Wygrałem. Dobra, i to by było, to by było na tyle.
Wygrałeś.
Zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału. Możecie...
Pięć łapek w górę to, to, to jest kolejny odcinek ze mną.
Tak, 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 tak. pięć łapek w górę to będzie kolejny odcinek z Texo, ale to tak, niech będzie te pięć łapek w górę w tydzień. No, ale też będą szybciej się pojawiały.
Przez tydzień u mnie w dwa dni musi, musi być pięć, a i jest.
Ha. Dobra. No i co? To by było na tyle.
Więc
Cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.